Sorry Polsko, sorry Polsko, sorry Polsko, wybacz mi, wystarczająco, przerażająco jest żyć.
Ojczyznę kochać trzeba i szanować, nie deptać flagi, nie pluć na godło, śpiewał Muniek Staszczyk. Za nami rocznica Konstytucji 3 maja, wejście do Unii Europejskiej, a także święto flagi i święto pracy. Lubimy święta, lubimy je celebrować. Wzbiera w nas duma narodowa. Jak wygląda patriotyzm w XXI wieku?
Myślę, że są różne rozumienia patriotyzmu, zawsze zresztą były, ale to jest nadal ten podział na tych, którzy mają bardzo silne utożsamianie z grupą, z narodem, z plemieniem właściwie, taki plemienny rodzaj patriotyzmu, którego ja na przykład nie lubię i który mnie niepokoi, bo mam wrażenie, że w przeszłości doprowadzi do wielkich tragedii. To jest patriotyzm, który się zmienia łatwo w nacjonalizm, a granice są płynne. A drugi to jest taki patriotyzm, który ja na przykład wyznaję, to znaczy przywiązanie do miejsca, do wspomnień dzieciństwa, do ludzi, do kultury, do języka, do tradycji kultury, do poezji w moim przypadku, do wielkiej polskiej tradycji.
Niech żyje rzeka Wisła i Polska niezawisła!
Patriotyzm dalej jest czymś, co polega na wykluczeniu innych i w związku z tym patriotyzm nie jest czymś dobrym. I jakby takie na siłę szukanie takiego umocnienia tego pojęcia, że patriotyzm to jest coś dobrego, tylko że jakby eliminujemy z niego wszystkie złe cechy, no to już jakby nic nie zostaje, jeżeli wyeliminujemy wszystkie złe cechy z patriotyzmu, no bo wtedy jakby to pojęcie się staje puste.
Nie chciałbym, żeby polskość była obowiązkowa i wydaje mi się, że to jest fajne, że ci, którzy dobrze się w tym czują i chcą mówić o sobie, że są Polakami, niech to robią i niech w tym się dobrze czują, tak jak ja, ale też nie rozliczajmy innych z tego, że nie chcą być Polakami, czy owej polskości nie cenią. Jest tyle rozmaitych dzisiaj tożsamości, które można sobie wybrać i nawet tożsamości nienarodowe, nienacjonalistyczne. W końcu to jest przecież konstrukcja dość młoda, która powstała tak naprawdę 200 lat temu. Ja się z nią dobrze czuję, ale rozumiem też, że inni mogą albo się źle czuć, albo nie mieć w ogóle do niej przekonania.
Problemem właśnie Polaków jako zbiorowości dzisiaj jest brak tożsamości, że ta tożsamość jest poszukiwana, postulowana, jest raczej emocjonalną identyfikacją niż czymś trwałym i zakorzenionym.
Polska to Polska!
Ja myślę, że przeciętny Polak jest dziś człowiekiem osobnym. Żyje sobie sam po prostu. Mało się interesuje tym, co się dookoła niego dzieje. Wielokrotnie mniej niż przeciętni Europejczycy. W mało czym bierze udział. Po prostu mu się nie chce. To już nie jest taki strach jak kiedyś, ja się nie wtrącam do polityki. To jest po prostu obojętność. Jeżeli coś go interesuje, to to, co się dzieje wewnątrz jego mieszkania albo w najbliższej rodzinie.
W Polsce uważam, wszyscy powinni mieć tak samo, czyli najlepiej na świecie.